Ja pierniczę, zobaczcie na tego psa, jaki ten pies jest olbrzymi. Chyba ten pies jest w ogóle radioaktywny, tak mi się wydaje. Zobaczcie, jaki ma wielki język. Tak naprawdę, słuchajcie, ten pies jest największym psem na świecie i to nie jest żart. Dzisiaj pokażę wam rzeczy, e, lub też zwierzęta, lub jakieś tam budowle, które nie są sfotoshopowane, tylko w realnym życiu wyglądają dosłownie tak jak na tym zdjęciu. No i oczywiście, jeżeli chcecie kolejny taki odcinek z takich niesamowitych rzeczy, które wyglądają jak Photoshop, to zostawcie pięć tysięcy łapek w górę, zasubskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem, no i jeśli macie dzwoneczek zaznaczony, napiszcie w komentarzu, przypnę każdemu serduszko, kto zaznaczy jeszcze dzisiaj dzwoneczek. Wydaje mi się w ogóle, że ten pies jest dużo większy od tej babki. Ta babka moim zdaniem dużo, ale to dużo mniej je niż on. Jestem ciekaw, czy on je tak samo przy stole na przykład, z jednego talerza może, albo no z takiego talerza, takiego samego jak ona, bo no wydaje mi się, że tu jakieś trzydzieści kilo mięsa by wchodziło tak gdzie, no może nie, może bez przesady, z dziesięć kilo mięsa. Słuchajcie, no nie wiem czy, nie wiem czy wy w ogóle widzicie, ale jego udo tego psa jest większe niż udo tej kobiety. No ja bym się bał trzymać coś takiego w domu. Przechodzimy dalej. No i jak, jak na przykład byście nie byli rybakami albo kimś takim, no to na pewno nie znalibyście takiej niebieskiej rybki, która wygląda rzeczywiście jakby była sfotoshopowana. A jest to prawdziwy, prawdziwa odmiana ryby, jakaś bluefish, coś takiego. E, czytałem o tym w internecie kiedyś. Naprawdę szczerze wam powiem, że w życiu bym nie pomyślał, e, że są ta, że istnieją takie ryby, takie niebieściutkie. Chociaż szczerze wam powiem, że jakbym wcześniej tego nie widział i bym nie przeczytał o tym, że jest to prawdziwe, to pewnie bym pomyślał, że to jest sfotoshopowane. No, mam nadzieję, że, że to nie jest tak naprawdę. To mi coś przypomina, słuchajcie, nieraz widziałem moich kolegów, nawet na studiach, tak właśnie jak spali na biurku podczas zajęć, tak było, ale nigdy nie wiedziałem, że można mieć taką, taką wielką głowę i być takim małym z tułowia. To jest prawdziwa rzecz, no, no nie wiem, czy sobie w ogóle z tego zdajecie sprawę, ale tak jest. To jest ogółem jakiś posąg, coś takiego e, i to jest w jakimś muzeum, bo ten pan, który tam leży, on tylko wsadził tam głowę, no i wygląda na to, że chyba się dobrze bawią. E, takich zdjęć jest bardzo dużo na internecie. Szczerze wam powiem, że też bym nie pomyślał, że coś takiego w ogóle, że taka twarz jakaś taka śpiąca, zmęczona jest możliwa do zobaczenia gdziekolwiek. Dzisiaj jak szukałem właśnie zdjęć, które wam mogę pokazać, zauważyłem coś takiego i tak wchodzę w to i sobie myślę, nie, to zdjęcie na pewno jest sfotoshopowane, bo jak to jest możliwe? A później do tej mojej małej głowy weszło coś takiego, że przecież te linie, które tutaj są widoczne, one podtrzymują tego słupa, a ten słup jest zrobiony z drewna, czyli nie jest ciężki, czyli się nie rozwali. No nie pomyślałbym o tym, ale no, czasami się trzeba dobrze dwa razy zastanowić, zanim się pomyśli właśnie w zły sposób, a nawet o kimś, a nawet o czymś, no Przejdźmy dalej. Byłem kiedyś na wakacjach z Eweliną dwa lata temu w Grecji i tak myślałem, że będzie taka niebieska woda i w ogóle, no ale taka niebieska woda to w bardzo, ale to bardzo małych częściach świata jest do zobaczenia. E, tam akurat takiej wody nie było, chociaż jak, się, jak lecieliśmy samolotem, to woda była naprawdę pięknie wyglądająca, może coś podobnego do tego, ale jak już się wchodzi do tej wody, to to nie ma tego efektu, nie wiem dlaczego. Napiszcie, gdzie mógłbym jechać na wakacje, żeby taką wodę zobaczyć. Tu na tym zdjęciu możemy zauważyć, że ta łódź jakby nie pływała na tej wodzie, tylko jakby ona się unosiła nad wodą. Dlaczego? Tylko i wyłącznie przez ten cień, który rzuca światło na dół. E, w ogóle zobaczcie na tego gościa, który tu jest widoczny. E, on wygląda właśnie tak samo, jakby tak sobie siedział, em, gdzie tak można sobie siedzieć? Gdzie? No, na przykład na dachu jakiegoś budynku i te nogi tak zwisają, no nie? Ale tu możemy zauważyć, że te nogi są zamoczone w wodzie, czyli to nie jest żadna ściema. I chyba jeden z najlepszych, najładniejszych widoków, jakie kiedykolwiek widziałem, związanych z drewnem. Tak jest, to też nie jest ściema. Nie wiem, na jakiej zasadzie to jest zrobione, ale tych, tych drewienek tutaj jest tak dużo, tak się można pogubić. Tu jest asfalt, zobaczcie, jest asfalt. Tu w Photoshopie by można było po prostu odkroić, przenieść do góry i wrzucić jakąś teksturę, ale wygląda na to, że to zdjęcie również nie jest sphotoshopowane, co naprawdę jest, e, no dla mnie ciężkie do zrozumienia. To zdjęcie zostało zrobione na Węgrzech. Tam coś było właśnie z jakimiś toksynami, jakiś, jakiś taki opis był po angielsku i że te drzewa musieli tak jakby domalować. U nas w Polsce jabłonki chyba się tak maluje, żeby coś się tam z nimi nie działo przez zimę, żeby nie przemarzły, nie wiem, też, też nie wiem, ale tam coś było właśnie z toksynami, z jakimiś takimi rzeczami. Nie wiem dlaczego, może tutaj jakieś, no jakieś te radioaktywne, może stąd się ten pies wziął, właśnie z tych Węgier, no cholera, cholera wie. Także no to zdjęcie też jest prawdziwe, o dziwo. No i przechodzimy do budynku, który wygląda, jakby był pijany, albo tak wygląda, jakby, jakby ktoś był pijany i na niego patrzył. E, tutaj mamy coś takiego, że to jest prawdopodobnie, ale jak? To jest odbicie w lustrze. Ja przez chwilę myślałem, że to jest odbicie w lustrze. Jak to jest zrobione? Czy to jest jakaś folia nadrukowana? I o co tutaj chodzi? Ale tak wam miałem tłumaczyć, że to jest lustro, no nie? Jest lustro i że to lustro się odbija po prostu. A to nie jest. Jak to jest zrobione? Przecież to jest chore. Przy szukaniu więcej zdjęć, które wyglądają, jakby były sfotoshopowane, zauważyłem, że nie ryby, tylko że żaby to są chyba najmądrzejsze zwierzęta i najbardziej leniwe. One, ona, ta, ta żaba tutaj postanowiła, że wykorzysta sobie nos, no bo ten rekin nie ma ręki, żeby tą żabę, wiecie, zgonić, ani no nie bardzo, jak ona się tak przyssa, to sobie ma darmowe chodzenie z tym gościem. A no tak, no to jak widać, no jest, ma dwieście I Q ta żaba, no w sumie ja też bym sobie tak, to Też bym chciał tak w życiu, żeby po prostu się do kogoś przyssać i, i wiecie, to jest ty, to jest, to, to jest pasożyt, to jest pasożyt. No nie no, pasożytem bym nie chciał być, ale wiecie, no jakby tak ktoś na przykład, nie wiem, woził mnie samochodem albo coś takiego, to by było spoko. Sinkhole to jest coś takiego, że ziemia w pewnym momencie się zawala w jednym miejscu i zobaczcie, jak pięknie ta ziemia się zawala. Czemu ta ziemia się zawala tak do samego okoła, w sensie, że macie, wiecie, wykręconą dziurę tak jakby od wiertła jakiegoś. Nie wiem, czy widzicie, ale tutaj to jest wielkość budynku, to jest budynek, a to jest ten sinkhole. Także, także każdy, kto tam był u góry na tym sinkhole'u, padł na dół. Co ciekawe, takich, takich zdjęć można znaleźć bardzo dużo w internecie. Kiedyś myślałem, że jest to bójda, ale okazuje się, że wcale nie. Plecak, plecak, zwykły plecak. Wydaje się, że jest on zrobiony w Photoshopie, tak jak mówiłem na samym początku, ale on nie jest zrobiony w Photoshopie. Bardzo długo się przyglądałem temu zdjęciu i wygląda na to, że te plecaki tak jakby nie mają środka, tylko że to jest taki, wiecie, taki, taki, płas, taki płaski materiał, na którym są właśnie naszyte w takim kartonowym e, stylu e, różne właśnie takie, widzicie, tak jakby szwy, tak jak mamy tutaj, e, te guziki, no wygląda to mega, mega jakby to było naprawdę zrobione w Photoshopie. Tak samo tych zdjęć jest masa na internecie i sami możecie sobie wpisać na przykład
E, Paper carton bag, look, photoshopped bat.
they are real. Tak możecie sobie wpisać i takich plecaków będzie bardzo dużo. No i przejdźmy do kolejnego zjawiska. Tutaj możemy zauważyć, że jest górka i na tej górce jest taki jakby chusteczka, taka, taki powiew spadająca chusteczka. I co się okazuje? Ja tak patrzę na to wcześniej, patrzę i
I sobie myślę, no przecież to nie jest możliwe.
żeby coś takiego było. No i wchodzę sobie na YouTube'a. Na YouTubie co znalazłem? Jak myślicie, co znalazłem? Znalazłem tam filmik, jak ludzie chodzą pod tą właśnie, to jest takie metalowe i w ogóle to się zwiedza. Nie wiem, jak to się nazywa dokładnie, ale naprawdę to pro, stuprocentowo to wygląda jako podrobione. Nosorożce, nosorożce. Tu jest jeden nosorożec z dwoma głowami, co ciekawe. Dwie głowy. Skąd nosorożec ma dwie głowy? Ale to się okazuje, że tutaj w tym zdjęciu te nos- nosorożce akurat tak stanęły, że pokryły się prawie równo nogami, tułowiami tak samo i wygląda to tak, jakby jeden nosorożec miał głowę z przodu i głowę z tyłu. No, gorzej by było, jakby ten nosorożec chciał iść i jeden przed siebie, i drugi przed siebie, to by miał trochę przypał, jeden zawsze musi cofać. No co, co zrobicie? Nie wiem, czy zauważycie tutaj, skąd się bierze ten efekt. Najpierw wam pokażę jedną część tego zdjęcia i domyślcie się, co tutaj jest nie tak. Moim zdaniem jest nie tak, że akurat na czarnym kolorze jest czarny kolor, tak jak możecie tutaj zauważyć, i to jest zwykła sukienka. Ta pani wcale nie jest przecięta. To jest zwykła sukienka, która ma robić tylko i wyłącznie takie, takie zjawisko, to jakby rzeczywiście był taki przedział, rozumiecie, jak jest wieczór, ciemno, ktoś z daleka patrzy, no to może zauważyć coś takiego, że jasny gwint, jak jej wycięli tą sukienkę, no Ja chciałem zobaczyć taką panią w takiej sukni, żeby miał takiego, wiecie, zonga, o co tutaj chodzi, skąd takie rzeczy są w ogóle brane. No i przechodzimy do <laughs> chyba najbardziej szalonego zdjęcia z dzisiaj. Tutaj możemy na tym, za, na tym zdjęciu zauważyć, że mamy tak jakby gościa, który przyrządza tam, chyba to jest ryż, czy tam jakaś, no chyba ryż, tak mi się wydaje. Załóżmy, że to jest ryż i, i on w tym samym momencie, co podrzuca, to patrzy się do zdjęcia i tak, tu macie rację, to jest nieprawda. Dlaczego to jest nieprawda? Bo takie właśnie zdjęcia są podobno w chińskich czy w japońskich restauracjach, żeby można było zobaczyć, czym jest wypełniony. Nie wiem, czy dobrze mówię, mam nadzieję, że tak, ale to stuprocentowo jest Photoshop. Zobaczmy <laughs> kolejny sfotoshopowany e, obraz. E, tutaj możecie zauważyć właśnie takie niebieskie światełka przy fali. I tak, tak to również jest zrobiony Photoshop. Chcę wam pokazać właśnie, że ciężko jest nam odróżnić, co jest photoshopowane, a co nie. Dlatego też wam pokazuję przykładowe zdjęcia, które są zrobione w Photoshopie. I zobaczcie, jak pięknie to wszystko może wyglądać. No naprawdę, no. Najciekawsze chyba zdjęcie to jest dłoń. Co tu widzicie? Co jest nie tak w tej dłoni? Ja też się długo zastanawiałem, jak zobaczyłem tą dłoń. Jak patrzę na tą dłoń, patrzę na nią i się zastanawiam, co tu jest nie tak? I co się, co się okazuje? Na linii tutaj, na tej linii, którą wam teraz pokazuję, mamy kreskę i ta kreska jest wodą. Ta woda jest tak czysta, że ta dłoń wygląda prawie jakby była bez niczego. A okazuje się, że ta dłoń jest w wodzie. Również to wygląda jak Photoshop, no ale taka czysta woda gdzieś jest. Napiszcie, gdzie, gdzie można spotkać taką czystą wodę. No i to by było na tyle z pierwszej części niefotopowane- niefotoshopowanych rzeczy. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Przypominam, żebyście zostawili lajka, subskrybowali również kanał, no i wpadajcie na te odcinki. Trzymajcie się, piona!